Witam Cię w cyklu Lektury w 5 minut. Zasubskrybuj, łapka w górę. Ten film może zawierać informacje o treści lektury. Jeśli nie chcesz odbierać sobie przyjemności czytania, wyłącz go teraz. Zostajesz? No to lecimy. Balladyna Juliusza Słowackiego należy do dramatów legendarno-baśniowych. Jest to utwór, którego fabuła ukazuje konsekwencje nieopanowanej żądzy władzy. Akcja dzieła rozgrywa się w legendarnych, jak to określa autor, bajecznych czasach początków Polski, gdy władza spoczywała w rękach mitycznej dynastii Popielidów. Historia ma miejsce nad jeziorem Gopło i ukazuje raptem 4 dni z życia bohaterów. Główną oś fabuły stanowi wątek władzy. Dzieło rozpoczyna się w chwili, gdy na tronie zasiada okrutny król Popiel IV, który zdobywa tron, wygnawszy swojego brata Popiela III. Akcja rozpoczyna się od przybycia możnego pana, hrabiego Kirkora, do chaty pustelnika po radę, bo Kirkor chce wybrać dla siebie żonę. Będąc w chacie pustelnika dowiaduje się, że jest to wygnany król Popiel III. W innej części lasu, nad Gopłem, nimfa Goplana zakochuje się w wiejskim chłopcu Grabcu. Ten jednak obawia się związku z królową jeziora. Woli balladynę. Dlatego Goplana nakazuje Skierce, swojemu słudze, przyprowadzić Kirkora do chaty wdowy, matki Balladyny oraz Aliny, a ta wizyta ma sprawić, by rycerz zakochał się w córce wdowy. Skierka niestety nie mówi Kirkorowi, w której córce ma się zakochać. Hrabia zakochuje się więc w obu. Aby rozstrzygnąć jego wątpliwości, duszki Goplany Skierka i Chochlik sugerują zorganizowanie konkursu. Dziewczyny mają zbierać maliny. Ta, która pierwsza zbierze pełny dzban, zostanie żoną Kirkora. Konkurs ma jednak tragiczny przebieg. Alina zbiera więcej malin niż jej siostra i balladyna postanawia zabić Alinę, aby zabrać jej dzban. Po tym czynie na czole morderczyni ukazuje się krwawe znamię. Balladyna zostaje żoną Kirkora. Stara się odciąć od swojego poprzedniego życia, z czym wiąże się również złe traktowanie matki. W tym czasie Goplana przemienia Grabca w króla dzwonkowego, daje mu koronę Lecha, symbol władzy, oraz wysyła na ucztę do zamku Kirkora. Balladyna wyrzuca z zamku podczas uczty w czasie burzy swoją matkę, co powoduje, że staruszka zostaje oślepiona przez piorun. Kolejnym niegodnym czynem Balladyny jest zamordowanie Grabca. Po tym czynie zabiera mu koronę Lecha. Widząc przebieg tragicznych wypadków, przerażona Goplana odlatuje na północ z żurawiami. Kirkor walczy w imieniu Popiela III o odzyskanie przez niego władzy, pokonując Popiela IV. Jednak prawowity król, Popiel III, pustelnik, staje się ofiarą Balladyny. Zostaje zamordowany przez nią i jej kochanka Kostryna. Podczas zbrojnego starcia z oddziałami dowodzonymi przez Kostryna ginie również Kirkor. Po tym zdarzeniu, aby zatrzeć za sobą wszelkie ślady i nie być zmuszoną do dzielenia się władzą z kochankiem, Balladyna truje Kostryna. Droga tytułowej bohaterki kończy się jej koronacją. Balladyna zgodnie z prawem, jako nowa królowa, ma osądzić sprawców wszelkich zbrodni. Jej pierwszy sąd dotyczy trzech spraw: otrucia Kostryna, zabójstwa Aliny Oraz skazania wyrodnej córki oskarżanej przez matkę, która jednak nie chce wyjawić imienia niewdzięcznicy, nawet w trakcie tortur, którym jest poddawana i w efekcie których umiera. Królowa Balladyna sama na siebie wydaje potrójny wyrok śmierci. Umiejętnie ukrywa popełnione przez siebie zbrodnie i pozbywa się zawczasu niewygodnych świadków tych wydarzeń. Jednak nie pomaga jej to w uniknięciu kary. Wydaje na siebie wyrok, zakładając, że nikt go nie będzie mógł wykonać. Jednak sprawiedliwości musi stać się zadość. Skoro ludzie nie mogą dojść sprawiedliwości wobec Balladyny, ostatnie słowo należy do natury. Balladynę zabija piorun. Utwór Słowackiego nawiązuje do dramaturgii szekspirowskiej. Romantycy chętnie inspirowali się tym angielskim dramatopisarzem. W Balladynie wyraźnie pobrzmiewa echo Macbeta. Można mieć wrażenie, że dramat Słowackiego ukazuje kobiecą wersję szekspirowskiej tragedii. Słowacki stworzył w dramacie wyrazistych bohaterów. Kirkor to wzór prawego rycerza, dla którego najważniejszym zadaniem jest przywrócenie na tron prawowitego władcy. Stanowi jawny kontrast wobec Balladyny. Jej żądza władzy narasta wraz z kolejnymi wydarzeniami. Początkowy cel, bogate zamążpójście, zmienia się w nieokiełznane pragnienie jak największych zaszczytów. Bohaterka chce zostać królową. Aby to osiągnąć, gotowa jest oszukiwać, spiskować i mordować. Umiejętnie zaciera za sobą wszelkie ślady. Myśli, że może w ten sposób czuć się bezpieczna. Nikt jej nie wyda. Jednak w jej życiu sprawdza się ludowa prawda, że nie ma winy bez kary. Skoro ludzka ręka nie może dosięgnąć zbrodniarki, dokonuje tego natura. I właśnie natura, tak ważna dla romantyków, staje się również jednym z bohaterów dzieła Słowackiego. Towarzyszy postaciom i wydarzeniom. Tworzy nastrój, wpływając na dramaturgię utworu. Natura potępia zabójczynię i prześladuje ją szeptami o zamordowanej siostrze. Ślubne kwiaty Balladyny wydają się być splamione krwią. Podczas wygnania matki z zamku szaleje burza, jakby wypowiadała swój gniew na czyn wyrodnej córki. Ostatecznie przyroda kończy tragiczne losy bohaterki dramatu. Skoro Balladyna jest dziełem romantycznym, z założenia powinna poruszać tematykę miłości. I tak rzeczywiście jest. Widzimy bowiem miłość matczyną starej wdowy, tak silną, że nawet podczas sądu nie chce wydać ukochanej córki. Czystą, bezinteresowną miłość okazuje oczarowana Alina względem Kirkora. Jest gotowa być wierną żoną księcia. Przeciwieństwem takiej postawy jest fałszywa miłość Balladyny. Groteskową wydaje się być miłość nimfy Goplany do Grabca. Pani Jeziora nie potrafi znieść odrzucenia i swoimi fantastycznymi mocami chce wpłynąć na rzeczywistość, co skutkuje wieloma nieszczęściami dziejącymi się w świecie ludzi. Ostatecznie największą miłością ukazaną w dramacie jest nieszczęsna miłość do władzy. Więcej informacji o tej i innych lekturach znajdziesz na naszym kanale i na naszej platformie kursowej maturanamaksa.pl. To co? Widzimy się?